Boże, witam Was bardzo serdecznie. Tym razem będzie recenzja kolejnej książki Wojciecha Cejrowskiego, czyli Wyspa na prerii. Tutaj, jak widzicie, piję kawę autorstwa Wojciecha Cejrowskiego ze słynnym krzesłem z Wyspy na prerii. Tutaj mamy to słynne niebieskie krzesło, prawda? Samego Wojciecha Cejrowskiego na tym krześle, dokładnie mistrza Wojciecha na tymże krześle, prawda? I to jest amerykańska kawa kwaśna, właśnie ta kawa, którą on pił na prerii. Jak sam określał, w smaku obrzydliwa. Mieszkańcy prerii oną kawę dosładzali miodem, nie cukrem. Ja też dosłodziłem ją miodem tutaj w tym przypadku wielokwiatowym. I przy piciu tej kawy z kubka prosto ze Szwecji, jak to się mówi, no cóż, że ze Szwecji, prosto z Karlskrony, z antykwariatu tamtejszego, opowiem Wam coś niecoś na temat tejże książki. Zatem zaczynajmy. Wyspa na prerii, a przeczytałem już książek Wojciecha Cejrowskiego ileś tam, to moim zdaniem, o ile nie wyda jeszcze innych książek, a mam nadzieję, że Pan Bóg pozwoli, żebym mu wydał jeszcze więcej, to moim zdaniem do tej pory jego najlepsza książka. Dlaczego? Nie będę, słuchajcie, jej streszczać tak jak poprzednich książek, czy nie będę czytał całych wielgachnych ustępów i tak dalej, tylko pozwolę sobie własnymi słowami opowiedzieć, z jakiego powodu. Po pierwsze, w tej książce ewidentnie czujemy, że jesteśmy na wyspie na prerii. To znaczy jesteśmy na, jak gdyby tam w środku, że czujemy się, jakbyśmy siedzieli dosłownie na tym krześle na prerii, prawda? Jakbyśmy tam rzeczywiście byli, przebywali tam w tym miejscu. Czujemy zapach trawy, zapach kopyt końskich. Słyszymy rozmowy ludzi między sobą. Tylko to jest jeszcze bardziej słyszalne, jak słyszalna jest Puszcza Amazońska. Jak słyszalne są małpy w Puszczy Amazońskiej. Czujemy smak gumbo, czy takiego, powiedzmy, gulaszu, ale gulaszu, który się rusza. Z dodatkiem błota prosto z Luizjany. Po prostu my to wszystko czujemy. Wojciech Cejrowski prowadzi nas poprzez meandry Stanów Zjednoczonych, rzeczy dla nas Polaków niezrozumiałych.
Mamy fragment chociażby o tym, jak pan Wojciech chciał założyć sobie alarm. I pyta się szeryfa, bo ponieważ mieszka dość daleko, pyta się szeryfa: szeryfie, co ja mam zrobić? Chciałbym sobie założyć alarm. Ale szeryf mówi tak: słuchaj, to jest kawał drogi, ja nie wiem, czy ja dojadę, kup sobie, człowieku, pompkę. A co to jest pompka? Ano taki półautomatyczny karabin. Takie, jak słychać taki dźwięk, to moja żona ma taką pompkę, jak złodziej słyszy taki dźwięk, to nie wejdzie, nie ma opcji. Nie będę ryzykował, bo w Stanach jest takie prawo, słuchajcie, czyli w Arizonie również, że jak człowiek biały wejdzie na parę kroków i będzie na terenie posesji i go zastrzelisz, to policja przyjeżdża, tylko zabiera ciało i do widzenia. Indianinowi należy dać troszeczkę więcej kroków, chyba nie wiem, o jeden albo dwa, żeby wystarczyło na warkocz, ponieważ w razie gdyby chociaż część ciała wystawała, to należy wówczas zbadać sprawę. Jeżeli nie wystaje ani jedna część, poza mózgiem oczywiście, który wyleci, prawda, to rzecz jasna sprawy nie ma. Takie są Stany. Masz, człowieku, prawo do obrony. To jest pierwsza sprawa. Jak Wojciech Cejrowski, na przykład też druga sprawa, przez rok, słuchajcie, trzymał kabel. Chciał go oddać do Walmartu. Pojechał do Walmartu, nie miał paragonu, nie miał nic. Ale w końcu jakoś pani znalazła tam jakąś rzecz do tego kabla, już nie pamiętam dokładnie co, i mógł spokojnie oddać. Nie ma czegoś takiego, że jak panie, paragon pan przynieś. Jak pan nie masz paragonu, to spadaj. O, nie ma czegoś takiego. Przepraszam za takie udawanie tych, ale właśnie nie ma takiego czegoś takiego. Jest po prostu szacunek dla klienta w Stanach. A propos broni jeszcze, to jest ważna rzecz. W Stanach bardzo często wiszą takie tabliczki We don't dial 911. Czyli nie dzwonimy na 911 i takie wymowne dwa rewolwery. O, to jest właśnie to. To znaczy, uważaj, jak coś chcesz zrobić, bo może dostać kulkę. Ta książka zawiera również piękne zdjęcia, jak chociażby to piękne zdjęcie tej czaszki. Tutaj.
Tu mamy kawałek właśnie amerykańskiej flagi, prawda? Tu mamy mistrza Wojciecha, który siedzi na krześle. A krzesło to żre termit, słuchajcie, w końcu to krzesło termit praktycznie zeżarł. Tego krzesła już nie ma. Tu z kolei roślinność preriowa. I też są takie fajne żarciki na prerii. Na przykład jest taka rzeka Rio Grande, która rzeczywiście dzieli stan od Meksyku. Jest też rzeczka Rio Grande właśnie w Arizonie, tak? Po prostu ludzie ją tak sobie prześmiewczo nazwali, właśnie dla żartów. Tu mamy też kawałek prerii. Również mamy właśnie takie dodatki. Słuchajcie, na przykład tak jak w każdej książce, czy na przykład o skunksie, prawda? O Amerykance, czyli takiej księdze, gdzie się zapisuje winien ma, prawda? Mówiąc krótko, taka księgowa sprawa. Także jest tego całkiem sporo, słuchajcie. O, tu mamy na przykład zdjęcie tego, zdjęcie, no, zdjęcie po prostu płotu z drutu kolczastego. Drut kolczasty, nie wiem czy wiecie, ale jest przez Stany Zjednoczone właśnie produkowany w masowej formie. Tak samo srebrna taśma klejąca. Piękna książka, słuchajcie, którą naprawdę warto przeczytać. Czy ją polecam? Słuchajcie, z całego serca polecam tę książkę. No, dobra. Także napijcie się dobrej kawusi, bo warto. Tylko posłudźcie ją miodem, bo mrówki na cukier lecą. Na miód nie polecą, bo się boją pszczół. W książce to zresztą też opisane. Także szczęść Boże z Panem Bogiem. Marcin Wiśniarski, dobre recenzje. I babci też możecie poczytać. Szczęść Boże. Widzicie tego misia? Za chwilę dołamać Arktyka skończy jego żywot. Z Bogiem.